Hej widzowie, dzisiaj będzie no odcinek o Genshinku, jak zwykle, czemu nie? No, zapomniałem powiedzieć hej widzowie, ale okej. Chyba że nie zapomniałem, ale zobaczcie, jakie mam mocne postacie, bo jak wy zobaczycie, jakie mam postacie, o, no. Jest on nowy na banerze, mogę wam nawet pokazać. Jest tutaj, jest oczywiście Chongyun, jest Venti, który ma jedna osoba, jest moją kuzynką, ale dobra, ja też mam Chongyuna i Keqing, tak, Keqing. Keqing jest w standard banerze i wiem, że dużo osób pewnie z was ma, ale ja też ją mam. Było trochę ciężko ją zdobyć, ale jak się pytacie, jaki jest kolor, jak zdobywa się Keqing, no pięciogwiazdkowe są złote. Nie wiedzieliście chyba, że takie coś istnieje, no chyba, że wiedzieliście, nie wiem. Ale ja mam ten, no. Nie no, może pokonam kosteczkę. Dobra, no chyba, że widzowie później pokonam wilka. Nie wiecie, jaki on jest mocny? Nigdy nie wiedzieliście o tym, ale jest naprawdę potężny. Nawet mój chłop na niego nie działa, bo jest mój chłop Kryo, wilk jest Kryo, więc nie wiem widzowie, czy mi się go uda, ale mogę używać Keja, znaczy kurde, jaki Keja? Xingqiu i Keqing, jak chcę pokonać tego wilka ogółem. A na tej kostce nie mogę używać Keqing. No tak, tak. Chodź, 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 wiertło! W ogóle ja nie wiem, czemu ta kostka robi to tak zawsze te wiertło. No, dobra. Patrzcie w ogóle, ile ja temu zabieram. W ogóle, czy to jest możliwe? Czemu ja tak temu... Ała, temu zabieram? To mam chyba, nie wiem. Policzcie, na ile razy to mam, a jak policzycie, to potem dajcie znać ten, no, w komentarzach, no, ile to mi zajęło, bo naprawdę tak. A skoro tak szybko na razie mi idzie, to czemu nie wiedzieć? Przecież jest mocny, nie? Nie mocny, nie? Ale
Submit for judgment.
dobra.
No zaraz połowę HP zabiorę. No i dawaj już tą połowę. Nie chcę już tylko.
Rain outlines your fate.
O, no i nawet więcej niż połowę zadałem. Wiedziałem, że będzie klaskać. Po prostu, o, Michał ma super, super moc. Pyk. Pyk. Nie no. No czemu jak klikałem to, to mi nic nie zadawało. Nie rozumiem, ale dobra. Pyk, pyk, pyk. No ale naprawdę dużo zadałem. No takie coś serio dużo. W ogóle już jej za mało zostało HP. Piu, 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 piu. No i teraz najlepsze. W sumie nie najlepsze, bo muszę to niszczyć. Zombią zniszcz to.
Forth my blade.
Inne postacie tego nie umią niszczyć. To chyba, że jak Diana, albo Venti, albo ten. Jinxi nie? Znaczy też nie, kurde. Czemu mi każdy coś wysyła? Jakby co, widzowie, nie pytajcie się, czemu mi każdy coś wysyła, ale nie pytajcie się, dobra?
Know my sword!
Po prostu nie patrzcie się na to, co mi ktoś wysłał, po prostu nie patrzcie się na to, bo to nie potrzeba, wiecie? Wiecie, nie potrzeba. No dobra. No, to do tego wilka się skoczę teraz. No dobra. To już idziemy do tego wilczka. Jak widzicie, nie mogę grać ze znajomymi.
Body and mind.
To troszkę przykre, ale okej. Jak ktoś będzie chciał dołączyć, bynajmniej mi nie będzie przeszkadzać w odcinku. Na przykład wyobraźcie widzowie sobie, że gdyby pokonywałem wilka, ktoś nagle na odcinku by chciał do mnie ktoś dołączyć. To widzieliście by, jakie to było wkurzające, czy nie?
Time to act.
Naprawdę. Kurde, znowu. Czemu każdy coś wysyła i mi robi bzing? Zaraz nie wytrzymię, jak jeszcze raz mi coś zrobi, bo ja tutaj sobie nagrywam, specjalnie zrobiłem, a tak to go będę musiała jutro dokończyć. No co za bezsens. W ogóle teraz cyk, pyk, pyk. No chyba widzowie, dobra. Widzowie, mam plan.
Time to act.
Jutro pokonamy tego wilka, dobra? A no, jak nam się nie uda, to szybko zrobimy i pokonamy tego wilka na amen, dobra? Może być? Dobra, to papa.